Witajcie motocyklistki i motocykliści. W ostatnim filmiku pokazałem Wam moją motoszafę, co się w niej znajduje. I nie wiem, czy ktoś zwrócił na to uwagę, ale nie wspomniałem tam o kasku. Nie wspomniałem o kasku, ponieważ mój poprzedni kask jakiś czas temu sprzedałem. Zamówiłem za to nowy i dzisiaj właśnie będę robił Wam jego unboxing. Także do dzieła. Zabieram się za otwarcie pudełka. Aha. Jest woreczek. Jest worek z kaskiem. Są dokumenty. Naklejka, motocykle są wszędzie, patrz lusterka. 10% rabatu na kolejne zakupy. Pinlock do szyby. No i jakieś wypełniacze. Skupmy się na tym, co jest w środku worka. Tada! To jest kask LS2. Jest to już mój trzeci kask tej marki. Za każdym razem byłem bardzo zadowolony. Zarówno z samego wyglądu, jak i z wygłuszenia. No cóż tu więcej mówić. Gdybym nie był zadowolony, to pewnie nie zdecydowałbym się na kolejny zakup. Tak więc tak wygląda ten kask. Ma tutaj ten przedni wlot powietrza. Szybka. Blenda. Wszystko działa, ok. Spoko. Górny wlot powietrza też się otwiera. Tak wygląda z boku. Z tyłu też ma, widzę, ciekawe wloty, raczej wyloty.
Elementy odblaskowe. Super. Aha, łatwe zapięcie. Tak zwane emergency. No jest dokładnie taki, jak miał być, więc jestem zadowolony. Pewnie więcej tego kasku będziecie mogli zobaczyć już na filmikach z motocyklem, w których gdzieś pewnie będę jeździł. Tak więc wielkie dzięki za uwagę. Standardowo zachęcam do zostawienia łapki, komentarza i subskrypcji mojego kanału. Dzięki, cześć!